Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. I tutaj zatrzymajmy się i skupmy się na tych owcach i wilkach. Cały Boży dzień zastanawiałem się nad tym, dlaczego Jezus posyła swoich apostołów jak owce między wilki, a nie jak psy. Psy pańskie na przykład. Jest nawet taki zakon dominikanów, którzy mówią o sobie, my jesteśmy psy pańskie. Dlaczego nie jak psy? Przecież psy, nawet szczeka tutaj jakiś teraz jeden, słyszę go, psy są bardziej spokrewnione z wilkami niż owce. Pochodzą od wilków. Kiedyś człowiek kilkadziesiąt tysięcy lat temu udomowił wilka i wilk stał się psem. I zamieszkał z człowiekiem i teraz się upodabnia do człowieka. Psy mm, trenujemy do tego, żeby słuchały nas, zachowywały się jak człowiek. Nawet traktujemy je jak członka rodziny. Częściej dzisiaj ludzie wychodzą na spacer z psami niż z dziećmi, niestety. Ale to już jest inny temat. Tak jakby nie chcieli mieć dzieci. No ale cóż, trudno. Każdy może wybrać. No ale wróćmy do tego, dlaczego nie jako psy, tylko jako owce do wilków. Nie dawajcie psom tego, co święte. Słyszeliście? Słowa Pana Jezusa? I nie rzucajcie pereł przed wieprze. Nie dawajcie psom tego, co święte, ale y, o wilkach tam nie ma mowy. Wilkom można dawać to, co święte, nawet trzeba. Wysłał ich z dobrą nowiną. Wysłał apostołów do wilków z tym, co jest święte, z tym, co jest dobre. Ze słowami Bożymi, które mają moc zmienić wilka w owce. Ale nie posłał ich jak psy. W Apokalipsie jest napisane: znam cię, znam twoje czyny. Ani zimny nie jesteś, ani gorący. Skoro jesteś letni, wypluję cię z moich ust. Owca gorąca, wilk zimny, a pies? Ni to wilk, ni to owca. <laughs> Eee, ale to nie jest odpowiedź pełna. Szukałem dalej i znalazłem taką stronę Zwierzaki nad potokiem o owcach jest tu napisane. Taka ciekawostka. Owce mają prostokątne źrenice, które zapewniają szerokie pole widzenia. Około dwieście siedemdziesiąt do trzystu dwudziestu stopni. Jest trzysta sześćdziesiąt stopni, pełen obrót. trzysta sześćdziesiąt stopni, a one mają pole widzenia do trzystu dwudziestu stopni. Człowiek ma do stu. Do stu, a owca do trzystu dwudziestu stopni. Oznacza to, że owce widzą prawie wszystko wokół siebie. Ha? Prawie wszystko. Jakby widziały wszystko, to stałyby się Bogiem. Ale widzą prawie wszystko. Bóg widzi wszystko. Apostołowie widzą prawie wszystko. Jeśli są jeszcze apostołami według Pana, a nie stali się wilkami w owczej skórze, czyli fałszywymi prorokami. Oznacza to, że owce widzą prawie wszystko wokół siebie, z wyjątkiem tego, co znajduje się bezpośrednio za nimi, bez konieczności odwracania głowy. Jako gatunek ofiarny pomaga to owcom zachować świadomość otoczenia i wypatrywać drapieżników, nawet gdy ich głowa jest opuszczona podczas wypasu. One uciekają od drapieżników, a Jezus posyła nas, jak owce, do drapieżników, do tych, którzy są jak drapieżniki. Bo posyła nas do ludzi, którzy są jak wilki. Wilk ma problem ze wzrokiem. Ciekawe, nie? W dzień widzi słabiej, niezbyt ostro. Dopiero wtedy, kiedy przychodzi noc, jego wzrok staje się lepszy. W nocy. A ten, kto chodzi w dzień, nie potyka się. Ten, który chodzi w nocy, się potyka. Ten, który chodzi za dnia, się nie potyka. My jesteśmy uczniami Pana, który posyła nas ze światłem. Nie posyła nas bez oręża. Naszym orężem jest ta roztropność i ta nieskazitelność. Naszym orężem jest gotowość głoszenia słowa. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Wielu ludzi nawróci się.
Jest takie określenie, że ktoś patrzy na nas wilkiem. Znacie takie określenie? Co tak patrzysz wilkiem? No tak nie ostro, nie? Jak człowiek nie wie, o co chodzi, to tak patrzy wilkiem. Mruży oczy i tak patrzy na nas i tak z dołu do góry nas obwąchuje wzrokiem, tak nas bada. Kto ty jesteś? Kim ty jesteś? Jesteś księdzem? Nie. To kim ty jesteś? Jesteś Jehowy? Nie. To czemu do mnie mówisz o Bogu? Jestem nikim. No jak powiem, że jestem teologiem, chociaż nie jestem jeszcze teologiem, jestem studentem teologii, no to ludzie już od razu, aha, jesteś teologiem. No dobra, to, to gadaj, nie? Co masz tam gadać? Ale jeśli jesteś nikim, to ja nie wiem, z czym ty do mnie przychodzisz. Ty coś knujesz. Nie ufam ci. Tak się zachowują wilki. I my musimy to przetrwać, ponieważ owca wie, widzi szerzej niż wilk. Owca się nie boi, chyba że już nie jest owcą. Pamiętacie Dawida? Bóg zabrał go od owiec. Nikt o Dawidzie już nie pamiętał. Nawet własny ojciec nie pamiętał, że ma syna. Dawid miał dobre serce, serce według Boga, ale jemu też zdarzyło się stać się wilkiem dla swojego przyjaciela Uriasza. Współżył z Uriasza żoną, ten nasz kochany Dawid, no bo miał iść prowadzić wojnę jak królowie, ale nie poszedł. Miał stoczyć walkę duchową, ale nie toczył. No to go mm, przy, przymuliło, złapało go to pożądanie, no i wyszło z, nie, z niego to, co tam w środku było. Spotkał się z Batszebą, spłodził dziecko, potem chciał ukryć to, no i zabił swojego przyjaciela Uriasza. I nawet, nawet tego nie widział, że to jest złe. Dopiero przyszedł do niego prorok i powiedział mu taką przypowieść o, o pewnym ubogim człowieku, który miał owieczkę. No i Dawid wreszcie przejrzał na oczy i, i napisał ten psalm, który mamy dzisiaj do medytowania. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości, zgładź moją nieprawość. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Przywróć mi radość Twojego zbawienia. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Grzech sprawia, że człowiek staje się ślepy.
Ślepy na prawdę. Dlatego Pan mówi tak: wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego, upadłeś bowiem przez własną swoją winę. Ozeasz, pierwsze czytanie z dnia. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. I tutaj Targum, czyli aramejski tekst, mówi, co to są za słowa? Przyjdźcie z tymi grzechami. Wypowiedz swoje grzechy. Nawróć się do Pana. I Pan uleczy twoją nieprawość. Obdarzy cię miłością. Miłość to jest zdolność patrzenia. Tak jak owca ma takie szerokie pole widzenia do trzystu dwudziestu stopni. Jak to dzisiaj odkryłem, to mówię, wow, ale jazda. <laughs> Nie? Ale jazda, jakie to mądre. Bóg jednak zna się na tym świecie. Wie, jak owce widzą i wie, jak wilki widzą. Wie, że też nie może nas posłać jak psy, bo psy to mają taki problem. Ani nie są tutaj, ani nie są tutaj. A gdzieś muszą być, nie? A ile to psów potrafi zagryźć własnego właściciela, który go karmił latami i, i tresował. A on z nim spał i on go zagryzł, nie? Oczywiście wina zawsze jest po stronie ludzkiej. To tak na marginesie. Więc y, stańmy się owcami Pana, a staniemy się owcami Pana przez to, że y, zrobimy jak Dawid. Przyjdziemy z naszymi grzechami do Niego, On nam je odpuści, otworzy nam oczy, otworzy nam uszy. Biblia zacznie do nas mówić, bo często Biblia jest przed nami zamknięta, bo może jakiś grzech jest niewypowiedziany, może nie widzę swoich grzechów, może nie chcę ich zobaczyć. I dlatego proroctwa Biblii mnie nie dotykają. Hmm? Życzę wam naprawdę dzisiaj rozmo- pięknej rozmowy z Panem Bogiem i prośby o to, żeby otwierał nam nasze oczy, żebyśmy widzieli to, co On widzi i to tak szeroko, nie jak wilki, bo wilki widzą tak nieostro, niewyraźnie. W nocy dopiero się ożywi- ożywiają i polują. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.